Cześć, z tej strony Mariusz z Okiem Plecaczka. Dzisiaj zrobimy malutki unboxing nowej nawigacji, a jakiej to zaraz się przekonacie. Dojechała do nas paczucha. I uwaga, uwaga. Nowe AIO-5 Play dla BMW. Zaglądamy do środka. Zrobimy malutkie zbliżenie, żeby nic nie wypadło. Pamiętam filmiki z iPhone'ami. Ok. Mamy to. Ostrożnie. Ok. Chigee AIO-5, dedykowane dla motocykli BMW, a za mną BMW R1250 RT i nowy R1300 GS Adventure. Zapraszam do oglądania. Za chwilkę podłączymy do obydwu motocykli i zobaczymy, jak działa z najnowszym GS-em Adventure w wersji ASA i zobaczymy, jak działa z RT-kiem 1250. Tutaj jedynie co doczytałem, to nie będzie działać prawdopodobnie kontrola tutaj przez Wonderwheel. Także dzięki i do zobaczenia za chwilkę. Dobrze, zaczniemy od prezentacji samego urządzenia. Tak się prezentuje. Możemy odkleić ściankę. Mamy tak, u góry przyciski 4, przycisk Home, przycisk przełączania ekranów, przycisk włączania i wyłączania ekranu i przycisk blokady. Czy będzie się sprawdzał, zobaczymy. Z tyłu mocowanie do dedykowanego uchwytu GS-ie bądź RT-ku. Tutaj połączenie, zaraz przetestujemy. I od spodu mamy zabezpieczone tutaj wejście na kartę SD. Jak to się prezentuje na motocyklu? Jesteśmy za sterami nowego GSA Adventure. Podniesiemy sobie tylko szybę. Ok, ściągniemy zaślepeczkę. Dobra.
Zatrzaśniemy, zamkniemy, kluczyk zostawimy. Tu przełączymy sobie na ekran startowy i mamy. Wybieramy język, żebym nie trafił jakiegoś innego. Ok, mamy polski. Strefa czasowa, ile dobrze pamiętam, to jest +1. Dobra. Aktualizacja systemu. Sprawdźmy, czy są jakieś dostępne. Połączenie z siecią. Dobra. Dobra, połączyliśmy się. Sprawdzimy, czy są jakieś aktualizacje. No, od razu dodam, że trzeba będzie pomyśleć na pewno nad jakąś folią. Już jest aktualne. Bo strasznie odbija samego kierowcę, więc to może rozpraszać. Zrobimy coś takiego jak na ten ekran. Zobaczymy, czy są dedykowane. I co? Pozostaje nam próba połączenia ze smartfonem. No tak pokrótce omówię ekrany. Tu mamy ekran startowy. Tu mamy możliwość połączenia CarPlay, Android Auto i HiCar. Jak dobrze doczytałem w instrukcji, to jest tylko na rynek chiński. My skorzystamy z Android Auto, a skoro tu już jesteśmy, to spróbujmy się połączyć. Bluetooth. Urządzenie zostało wyszukane. Dajemy sobie połącz, powiąż, OK. I sprawdźmy, co się będzie działo. I mamy już tak naprawdę to, o co nam chodziło, czyli nawigację. I po kolei, tak jak w Android Auto, muzyczka, telefon. Co tu jeszcze mamy? Oprócz Android Auto mamy jeszcze zegary. Mamy też możliwość połączenia się z Wonder Wheelem, czyli możemy sobie te ekrany przełączać tu za pośrednictwem pokrętła. Możemy też dotykowo. No, ustawienia to myślę, że później jakieś zrobimy. No i co mamy? Standardowe ustawienia. Informacje o urządzeniu, aktualizacja, reset, czas.
17:04, zgadza się. Język, funkcje, czyli możemy podłączyć dodatkowe czujniki, audio, pilot, GPS. Więcej możemy ustawić sobie jednostki. I to tak naprawdę tyle. No jeśli chodzi o test samej nawigacji, jak to będzie się miało, to postaramy się dla Was zrobić, bo to jest trzecie urządzenie tak naprawdę, za pośrednictwem którego możemy nawigować. Pierwsze to był TomTom, drugie właśnie będzie Chigee, a trzecie za pośrednictwem Cradla z wykorzystaniem smartfona. Także tyle na GS-ie. Teraz przesiądziemy się na RTK. Ok, jesteśmy na R1250. Ta sama procedura, czyli wyciągamy zaślepeczkę, wrzucamy AIO i mamy. No tutaj niestety nie działa żadne połączenie. Także tutaj tylko kwestia dotykowa. Telefon mamy już podłączony. Dobra, mamy połączone. I tutaj co? Ponieważ to jest RTK, możemy spróbować, czy będzie grała nam muzyczka. Ok, tu mamy od razu też porównanie. U góry mamy Chigee, tutaj na dole mamy nawigację BMW Motorrad dedykowaną do tego modelu. Natomiast, a dobra, jeszcze jedna informacja, sprawdźmy to.
Nie przeszkadza mi, że jesteś trochę za blisko. Nie przeszkadza mi, że jesteś trochę za blisko.
Mamy możliwość
2 centymetry mniej, gorycz mieszam ze śliną. Tego chcesz?
zmiany muzyki. Troszkę ściszymy. To jest coś, czego brakowało mi, bo jak widzicie tutaj na ekranie możemy tylko przełączać aktualną playlistę, natomiast tutaj powiedzmy stajemy na światłach, możemy sobie przełączyć i włączyć jakąkolwiek Inną muzyczkę. Zobaczymy też, jak to będzie działało podczas sezonu w rękawicach motocyklowych. A na razie myślę, że to tyle. Zatrzymamy sobie to. Tutaj, jak mówiłem, niestety nie działa połączenie. Kupimy może dedykowane są pilociki, tak żeby tutaj go gdzieś umieścić i można będzie wtedy sobie przełączać bez odrywania rąk od kierownicy. Dzięki, to tyle, jeśli chodzi o taką krótką prezentację, unboxing Chigee AIO-5 dedykowanego dla motocykli BMW. Do usłyszenia wkrótce.